Ale nie zrobiłam teraz do modlenia się, tylko tak. <laughs> Nie wiem. Layla, got me on my knees, Layla. Begging, darling, please, Layla. Darling, won't you ease my worried mind? Dzisiaj to trochę ułatwimy.
English melodies.
Nie muszę Wam przedstawiać przymiotnika easy, ale czy znacie czasownik to ease, ułatwiać, który można też przetłumaczyć jako ulżyć, na przykład w cierpieniu, to ease the pain. Eric Clapton śpiewa: Darling, won't you ease my worried mind? Layla, on błaga ją, żeby ulżyła mu, żeby zabrała już to zmartwienie z jego głowy. Zresztą posłuchajcie.